Piłkarze klubu piłkarskiego Chemik Police rozpoczęli zmagania na boiskach trzeciej ligi. Żółto-zieloni w pierwszym spotkaniu rundy wiosennej zremisowali bezbramkowo z Kotwicą Kołobrzeg. Mecz rozpoczął się od minimalnej przewagi gospodarzy. Piłkarze Chemika Police już od samego początku rozpoczęli ataki na bramkę rywala. Kotwica zrewanżowała się silnym strzałem, który został obroniony przez kapitana Policzan. W pierwszej połowie zawodnicy trenera Mariusza Schmidta mieli jeszcze dwie okazje na objęcie prowadzenia. Żadna z nich nie znalazła jednak drogi do bramki Kotwicy Kołobrzeg. Drugą połowę od ataków rozpoczęła Kotwica Kołobrzeg. Zawodnicy trenera Wiesława Bańkosza dwukrotnie strzelili bramki, jednak nie zostały one uznane. Najpierw faulowany był bramkarz Chemika, a potem piłkarze Kotwicy znajdowali się na pozycji spalonej. Chemik swoją najlepszą okazję miał w 64. minucie. Krzysztof Filipowicz uderzył silnie na bramkę rywala, a strzał obronił Cezary Szybka. Ostatecznie mecz zakończył się bezbramkowym remisem. Piłkarze Chemika Police po rozegraniu 18 spotkań zajmują 13. pozycję w ligowej tabeli z dorobkiem 18 punktów.